Świat Hollywood wstrząsnęła smutna wiadomość, która dotknęła miliony fanów i miłośników kultury filmowej. dwudziestego trzeciego października bieżącego roku, w godzinach wieczornych, zmarła aktorka June Lockhart, znana z legendarnych seriali, takich jak Zagubieni w kosmosie oraz Lassie. Ta niezapomniana gwiazda obchodziła niedawno swoje stulecie życia. W zagranicznych mediach podano, iż przyczyny jej śmierci były naturalne. W ostatnich chwilach towarzyszyły jej bliskie osoby, w tym córka June Lockhart, Elizabeth oraz wnuczka, Christiane. Rodzinny rzecznik, Lyle Gregory, przyjaciel June od wielu lat, w rozmowie z Associated Press ujawniał, że do samego końca była pogodna i ciekawa świata. Codziennie czytała New York Times oraz Los Angeles Times. Bardzo dbała o to, by być na bieżąco z tym, co dzieje się na świecie. Pogrzeb aktorki odbędzie się w gronie rodzinnym, a bliscy poprosili, by zamiast kwiatów przekazywać datki na rzecz organizacji Actors Fund, ProPublica oraz International Hearing Dog Incorporated. June Lockhart przyszła na świat w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w rodzinie aktorskiej. Jej rodzicami byli Gene i Kathleen Lockhart. Już w wieku ośmiu lat zadebiutowała na scenie w operze Peter Ibbetson w Metropolitan Opera. Trzy lata później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, zagrała w filmie Opowieść wigilijna, wcielając się w postać córki Boba Cratchita. Na Broadwayu miała okazję wystąpić w takich spektaklach jak For Love or Money oraz The Grand Prize. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku za swoją rolę w For Love or Money odebrała specjalną nagrodę Tony dla najbardziej obiecującej debiutantki. Swą karierę telewizyjną June Lockhart rozpoczęła w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, biorąc udział w popularnych programach, takich jak Hallmark Hall of Fame, Shirley Temple's Storybook, Wagon Train czy Gunsmoke. Przez blisko osiem dekad swojej kariery występowała w wielu znanych serialach, takich jak Petticoat Junction, General Hospital, Beverly Hills dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście dziesięć, The Beverly Hillbillies, Happy Days, Full House, Roseanne czy Chirurdzy. Największe uznanie zdobyła jako matka w kultowym serialu Lassie, w którym występowała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W latach od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku zagrała główną rolę rodziny kosmicznych podróżników w produkcji Zagubieni w kosmosie. Po latach, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, na nowo zagościła w tym tytule w wersji serialu Netflixa, użyczając swojego głosu jednej z postaci. W wywiadzie dla N P R w roku dwa tysiące czwartym Lockhart wspominała, że Zagubieni w kosmosie zainspirowali wielu widzów do podjęcia kariery naukowej. Ludzie mówili mi, że dzięki Zagubionym w kosmosie zdecydowali się zostać naukowcami. Przez sześć lat grałam w Lassie, ale nikt nigdy nie powiedział, to sprawiło, że chciałem zostać farmerem. To dwukrotna nominacja do nagrody Emmy, w tym za najlepszą rolę pierwszoplanową w dramatycznym serialu Lassie, świadczy o jej niezwykłym talencie. W Hollywood Walk of Fame umieszczono dwie gwiazdy na jej cześć, jedną poświęconą filmowi, drugą telewizji. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym poślubiła Johna F. Maloneya, a małżeństwo doczekało się dwóch córek, Annę oraz June Elizabeth. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym małżeństwo zakończyło się rozwodem.
June Lockhart, legendarna gwiazda seriali Lassie i Zagubieni w kosmosie, odeszła w wieku stu lat, pozostawiając po sobie bogate dziedzictwo aktorskie.